Rezonans Schumanna. Dzień dobry wszystkim. Tak jak obiecałam we wczorajszym nagraniu, że zrobię nagranie, które tłumaczy, jak działa i co to jest rezonans Schumanna. Tak dziś nagrałam ten filmik dla Was. Witajcie w moim kolejnym nagraniu. Dziś chcę poruszyć temat, który ostatnio wstrząsnął zarówno społecznością duchową, jak i naukową, parę dwudziestoczterogodzinnych blackoutów rezonansu Schumanna. Te wydarzenia, które nigdy wcześniej nie zostały zarejestrowane i wiele osób uważa, że może to sygnalizować ogromny skok w kolektywnej linii czasu. Ale co to właściwie znaczy i jak to wpływa na nasze życie? Czym jest rezonans Schumanna? Rezonans Schumanna to naturalna częstotliwość Ziemi, często nazywana jej biciem serca. To wibracja, która łączy wszystkie żywe istoty z naszą planetą. Wpływa na naszą świadomość, emocje, a nawet na układ nerwowy. Kiedy jesteśmy w harmonii z tą częstotliwością, doświadczamy spokoju, jasności umysłu i wewnętrznej równowagi. Ale co się dzieje, gdy ta częstotliwość nagle zanika? dwudziestoczterogodzinny blackout, co to oznacza? Przez dwadzieścia cztery godziny rezonans Schumanna całkowicie zniknął. To tak, jakby Ziemia na chwilę przestała bić. Naukowcy od dziesięcioleci obserwowali wahania tej częstotliwości, ale nigdy nie odnotowano całkowitego zaniku. Niektórzy uważają, że to moment, w którym Ziemia przeszła na nową linię czasową, rodzaj kosmicznego resetu. Inni wierzą, że to sygnał głębokiej transformacji w ludzkiej świadomości. Wiele osób zgłaszało w tym czasie dziwne odczucia fizyczne, zmiany w postrzeganiu rzeczywistości czy niewytłumaczalne emocje. Nasze ciała, głęboko połączone z częstotliwością Ziemi, mogły zareagować na tę przerwę jako rodzaj resetu na poziomie komórkowym. Jak to wpływa na nas? Rezonans Schumanna jest ściśle związany z falami alfa w naszym mózgu, które odpowiadają za intuicję, głębokie myślenie i duchową świadomość. Blackout mógł spowodować, że nasz system energetyczny i poznawczy musiał się przestroić. To może tłumaczyć, dlaczego wiele osób czuło się wyczerpanych, miało intensywne sny lub doświadczało poczucia oderwania od rzeczywistości. Co dalej?
Niektórzy duchowi przewodnicy, jak Daisy Carter czy Arkturiańska Rada Pięciu, uważają, że to wydarzenie nie było przypadkowe. To celowy reset, który ma pomóc Ziemi i jej mieszkańcom w przejściu do nowego stanu bytu. Jeśli to prawda, to to, co nadchodzi, może być jeszcze bardziej niezwykłe, niż możemy sobie wyobrazić. Jak sobie radzić z tymi zmianami? Uziemienie. Spędzaj czas na łonie natury, chodź boso po trawie, używaj kryształów takich jak czarny turmalin czy hematyt. Nawadnianie. Pij dużo wody, aby wspierać swoje ciało w przetwarzaniu nowych wibracji. Praca z oddechem. Techniki oddechowe jak pranayama mogą pomóc w usuwaniu blokad energetycznych. Ochrona energetyczna. Wizualizuj sobie złotą lub fioletową światłość wokół siebie, aby stworzyć barierę ochronną. Podsumowanie? Czy to glitch w polu energetycznym Ziemi, kosmiczny reset, czy coś jeszcze głębszego? Jedno jest pewne. To wydarzenie nie jest czymś, co można zignorować. Nasza rzeczywistość, sposób postrzegania czasu i emocji mogą ulec subtelnym, ale znaczącym zmianom. Kluczem do nawigowania przez te zmiany jest świadomość, intencjonalność i otwartość na nowe energie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy odczuwaliście jakieś zmiany w ostatnim czasie. Czy macie pytania dotyczące rezonansu Schumanna lub innych aspektów energii w naszym życiu? Pamiętajcie, że jesteśmy częścią tej transformacji, a nasze myśli i emocje mają ogromny wpływ na to, jak przeżywamy te zmiany. Dziękuję za oglądanie i dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i napiszcie coś w komentarzach. Z góry bardzo dziękuję, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!